Kurwa się wkurwiłem, dopów nie ma, nie mam siły. Wsiadam teraz w golfa, jadę teraz po sterydy. Karma dostał katabolizm, leży teraz i umiera. Zamówiłem już diodabu, teraz czekam na kuriera. Chodzę po melinie, rozpierdalam, rzucam wszystkim. Od podnoszenia ciężarów to zostały mi odciski. Nagle widzę, leży torba, tu wypchana jest towarem. Biorę szybko za strzykawkę i napełniam anawarem. Wbijam karmie w dupę i na efekt czekam. Walę kurwa krechę palę, mocarz mówię siema. Wstaje karma nagle i dostaję przyspieszenia. Walimy teraz koks, ty spierdalaj i uciekaj. Wódę leję, ty pedale, konfituro negro idzie. Chuju cwelu z ziebie, złapię cię, odbiorę życie.
Siłka śpanie, meta, nabol, woda, chlanie, tani jabol, gram mocarza, ze dwa piwka, kto nie z nami, ten jest dziwka, dopy, koło, kurwę sprzętu, jebać wszystkich konfidentów.
Małe kosy i sterydy się rozjebiesz, będziesz bity 997, peja tibia twoja stara. Robi pałę chuja, kurwa loda opierdala! O kurwa.
Z mordami wpadam, kurwie celowi na chatę. Za habety łapię kurwę poloniną szmatę. Rozpierdalam głowę, o płytki w korytarzu. Niech nie piśnie nawet kurwa, że nie mam mocarzu. Meta weszła, pompa siła, czeka cię kurwo mogiła. Rozpierdala mnie energia, rozpierdalam jak maszyna. Karma już panty zawija, córkę dealera wydyma. Spierdalamy z tej meliny, bo każdy z nas złapie hifa.
Hifa, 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 rozjebana jest już cipa. Tutaj leci peja, nikt nie słucha cifa kifa. Negroidy z Łodzi, twoja stara dla mnie lodzi. Zjarałem mocarza, teraz woda mi się chłodzi.
Dajcie mi kurwy dopa, dajcie mi kurwy mocarz, dajcie mi kurwy dopa, dajcie mi kurwy mocarz.